Okej, i jestem z powrotem. Yy, tak, nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Pewnie tak, bo mam słuchawki z mikrofonem przed buzią. No dobra. Mm. Słuchajcie, poszukamy, czy tu czegoś dla nas nie ma. Tu są granaty. Rifle. Weźmiemy sobie rifla. No tu dużo ludzi gubi rifle. E, Rzucimy mi tam puszkę, bo ja tam nie pamiętam, czy ktoś był tam. Był. Przykro mi, panowie. Wyższa konieczność. E, daj przejście przez utotyfikowaną bramę. E, Okej. No mi się. Okej. Okay. I wracamy. No F pięć znowu. No cóż. Ja to mówię, że często mm, zapisuję, bo się po prostu boję zginąć i to wszystko stracić, co przeszedłem po prostu, nie? Więc często ginę. Auć. No dobra. To są panowie. Pff, przykro mi. No dobra. Trzymy tą budkę jeszcze. Ja już tą budkę można zniszczyć. Można. A my tam byliśmy i tą dźwignię coś tam musieliśmy odblokować. A, A masz. Jestem szybszy. Jestem niż Superman. Za to, czekajcie. Za to, co w drugiej wojnie światowej. Tak, jak widzicie, zrobiłem dla was tutaj dźwięk, sterowanie, czyli spostrzeżenie, jak już mówiłem. Żeby wam się milej grało, żebyście rozumieli niektóre dialogi. Powiem tak, w tej części, w tym dodatku do Allied Assault się o wiele le lepiej jeździ czołgiem niż... Czekajcie. Oki, wracam, wracam, wracam. Nie bijcie mnie, ja już wracam. Niż po prostu w Allied Assault. Nie wiem dlaczego. Tam też się raz jeździ czołgiem, po prostu trudniej się, trudniej. Jakoś niewygodniej. O kurczę. O. O, na szczęście muszę już wyjść, bo cztery zdrowie mam. Znaczy ten tutaj ma jakieś cztery zdrowia chyba. No. Ale wybuchnie pewnie. Yy, a tak, to są, tam są mili państwo.
O, panowie mili, mili panowie. Wiecie co, ta broń trochę psuje klimat gry, to moim zdaniem ten, o, widzicie to kółeczko jakby, gdzie jest celownik. Na początku broni jest jakieś takie grafitowe czy szare, a końcówka jest taka siurko-biała i ja po prostu nie wiem. Może muszę odinstalować i zainstalować od nowa tą grę, ale na pewno nie jak robię let's play z tej gry, bo bo po prostu skasują mi się zapisy. Jak ja nie cierpię tej mgły w tym poziomie. Jest tak męcząca. A. Cicho, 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 cicho. Cicho, cicho, bez bólu. Znaczy z bólem, ale cicho. Oki, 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 oki. Dobra, wstajemy. Nie mogę go trafić. A, ostatnio się na historii uczyłem o pierwszej wojnie światowej, a ja tu przechodzę drugą wojnę światową, nie? Co jest, co jest, co jest? Kto mnie tutaj nawala? Kto mnie nawala? Ja jestem grzeczny. Jestem grzeczny. Bardzo dobry z zachowania. Nie wzorowy, ale bardzo dobry. Trzymać. Trzymać. Okej. Życie! F pięć oczywiście. O, to jest fajne. Możemy tu coś zestrzelić? Nie, za duża mgła jest. Czekaj, to chyba muszę wysadzić, nie? Eee, tab. Bunkier, bunkier wroga. O, tu jest C K M-ik. Tak. Nie wiem, jako może mnie zauważyć w tej mgle, ale tak, a właśnie o tym mówiłem. O, jesteśmy w bunkrze, fajnie. Tak, i tu się zaraz pojawią nasi. O kurde. Zobaczymy, co tam jest, nie? Nie, tu nic nie ma. Eee, ile ja mam w tym? Mam pełnego Thompsona, ludzie. To jest jakiś cud w tej grze. Ła! O kurczę. A moi się nim zajmą. O kur-, granat! Tak, granaty zabijają mocno, więc właśnie przed nimi kryć. Ja uciekam, to się nie da odrzucić granatu jak w Wolfensteinie na przykład. Więc ja je po prostu odrzucam. Czekaj, no dajcie mi już moich ludzi, no. Nie bym się z nimi przywitał. Ale tylko ci Niemcy nie mili. A macie, macie, macie. Nie mam nic do Niemców oczywiście, nie? Tylko w tej grze tutaj są tacy niemili trochę. O, widzicie? W dziwnych miejscach jest brzydko trochę w tej grze. To, heja Baker. Heja, nie, nie Baker, tylko heja ty.
Bo ja jestem Baker. Tak, ja nazywam się Baker, ludzie. Dobra, wiesz co, stary, ja tam pójdę. I od środka po prostu pokiluję. Mm, a może ty mi coś powiesz, co? Baker, dzięki Bogu. Mm, Fajnie, dobra. Kapuję, co trzeba zrobić. Znaczy, ja pamiętam, co <laughs> trzeba zrobić, ale... Ej, co jest? Więc cześć, tutaj SuperDarthLord i to się skończyło miejsce na dysku, więc papa, do następnej części. Cześć.